Nie da się ukryć, że Poznań Game Arena jest jedną z największych imprez gamingowych w Polsce oraz w Europie Środkowo-Wschodniej. Co roku PGA przyciąga ogromną rzeszę graczy, a to wszystko za sprawą ogromnej ilości atrakcji zaplanowanej na czas trwania imprezy. W tym roku do dyspozycji odwiedzających przeznaczonych było 1500 stanowisk do gier, 220 wydawców związanych z rynkiem technologii, sprzętów i akcesoriów dla graczy, a to wszystko w 10 pawilonach pełnych atrakcji. W tegorocznej edycji targi odwiedziło ponad 79 tysięcy osób, co pobija rekord zeszłego roku, który wynosił ponad 76 tysięcy graczy. Odbyło się wiele pokazów przedpremierowych gier, ale najgłośniejszą była zdecydowanie pokaz polskiego dubbingu w Cyberpunku 2077 wyprodukowaną przez polskie studio CD Projekt Red.
No jest niesamowicie, jesteśmy po raz pierwszy na PGA właśnie z polską lokalizacją gry. Mamy możliwość pokazać graczom tak naprawdę, jak brzmi polski głos V oraz Johnny'ego Silverhanda po raz pierwszy, no ale też jakby całą lokalizację, jak wygląda świat. Jest to ciekawe, ponieważ Cyberpunk jest trochę inną grą. Jeżeli porównamy świat Wiedźmina, jest to uniwersum, które jest nam bardzo znane, świat stworzony przez pana Andrzeja Sapkowskiego, a tutaj mimo wszystko mamy Amerykę, mamy bardzo mocną dystopię i patrzymy, jak ta lokalizacja pasuje, no ale od ostatnich 2 dni, jak tu jesteśmy, mamy zawsze pełną kolejkę, przychodzi bardzo dużo graczy, wszyscy są z tego, co słyszałem, zadowoleni, więc no jest super, jest po prostu super. Wszyscy z tego, co wiem, są bardzo zadowoleni, jest bardzo duży hype na Cyberpunka, to też jakby pokazuje kolejka, gdziekolwiek nie pojedziemy na świecie, to bardzo dużo osób chce zobaczyć grę, chcą po prostu zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No a tutaj jest duży nacisk właśnie na lokalizację. No, polscy gracze chcą zobaczyć, jak polska firma zrobiła polską lokalizację, jak ta gra wygląda po polsku.
Kolejnym z wydarzeń, którym jest poniekąd związane z produkcją, było stanowisko z grą targową przygotowaną przez GOG.com.
Cześć, my jesteśmy GOG. Przyjechaliśmy w tym roku na Poznań Game Arena ze specjalnym zadaniem targowym. Przygotowaliśmy wspólnie z twórcami Cyberpunka dla Was grę targową, w której to grze możecie wcielić się w rolę netrunnerów. Ukryliśmy na terenie targów kilka wskazówek, znaków i wszyscy gracze, którzy je znajdą, którzy rozwiążą zagadkę, mają szansę zdobyć unikatowe plakaty właśnie z Cyberpunka. Mieliśmy bardzo, bardzo dużo osób wczoraj, które wzięły udział w naszym zadaniu i jesteśmy mega zadowoleni z tego, jaki był odzew graczy, jak chętnie szukali, Rozwiązywali zagadki, które wcale nie były proste. Także uważamy, że targi są ogromnym sukcesem. Bardzo się cieszymy, że tyle osób wzięło udział właśnie w tej grze.
Podsumowując, tegoroczne targi odbyły się pod znakiem cyberpunka oraz wydarzeń e-sportowych, takich jak turniej Warm-Up przygotowany przez Polską Ligę E-sportową czy Farming Simulator League. W przypadku turnieju Warm-Up najlepszą ekipą okazał się XCOM AGO, które pokonało w finale Wisłę All In Games Kraków. Nie wiemy, jak będzie wyglądać przyszłoroczna edycja targów, ale jeśli będzie podobnie zorganizowana i z jeszcze większą ilością atrakcji, możemy liczyć na powtórzenie sukcesu lub kolejne pobicie rekordu odwiedzających fanów gier. Przygotował dla Państwa Mateusz Cieciera.